Jakim jesteś człowiekiem? Możesz na siebie spojrzeć w prawdzie tylko wtedy, gdy Pan Jezus jest obok ciebie. Zatem przejdź z Nim tę drogę, abyś mógł popatrzeć na siebie i odkryć, jaki jesteś naprawdę. Stacja pierwsza. Pan Jezus na śmierć skazany. Pytał ich namiestnik: którego z tych dwóch chcecie, żebym wam uwolnił? Odpowiedzieli: Barabasza. Rzekł do nich Piłat: cóż więc mam uczynić z Jezusem, którego nazywają Mesjaszem? Zawołali wszyscy: na krzyż z nim. Ile bólu niesie ze sobą ludzki los. Ktoś cię skrzywdził, do głębi zranił, a może zostałeś niesłusznie oskarżony. Do dzisiejszego dnia pamiętasz ból? Wybaczyłeś? Pozwól Bogu oczyścić twoje wnętrze. Tutaj stojąc przed tymi, którzy osądzili Jezusa, wybacz tym, którzy zranili ciebie. Zawołaj w swoim sercu: w imię Jezusa Chrystusa wybaczam tym, którzy kiedykolwiek mnie zranili. Boże, błogosław im, a moje myśli napełnij pokojem. Stacja druga. Jezus przyjmuje krzyż na swe ramiona. Bo góry mogą ustąpić, a pagórki się zachwiać, ale miłość moja nie odstąpi od ciebie. Czy zdarzyło nam się mieć pretensje do Boga? Może obwinialiśmy Go o niepowodzenia, a może Jego plany różnią się od naszych i nie potrafimy Mu zaufać? Czy nie mamy czasem ochoty powiedzieć, że wszystko, co złe w moim życiu, to wina Boga? Jezus nawet wtedy nas kocha, bierze nasze obelgi oraz nasz żal na swoje plecy. Nie naciska, nie krzyczy, ale z rozpostartymi ramionami czeka na nasze zaufanie. Nie lękaj się, bo ja jestem z tobą. Stacja trzecia. Jezus upada po raz pierwszy. Ojcze, zgrzeszyłem przeciw Bogu i względem Ciebie. Już nie jestem godzien nazywać się Twoim synem. Dlaczego Jezus się na to zgodził? Dlaczego poszedł krzyżową drogą? Dlaczego dał się skatować? By pokazać Ci, że żaden Twój grzech nie jest końcem. Każdy Twój grzech, każdy upadek może zostać zapomniany przez Boga. Przyjdź do Jezusa, do niebios bram. On cię napoi krwią swoich ran, podniesie cię z kolan. Upadniesz jeszcze nie raz, ale nie trać nadziei, gdyż On zawsze poda ci pomocną dłoń.
Stacja czwarta. Jezus spotyka swoją matkę. Oto Ojciec Twój i ja z bólem serca szukaliśmy Ciebie. Czy goniąc świat, znajdujesz czas dla bliskich? Czy dziękujesz im, potrafisz okazać wdzięczność? A może chowasz urazę i nie potrafisz wybaczyć? Być może Jezus powołuje Cię w tym wielkim poście, byś w końcu przeprosił. Stacja piąta. Szymon Cyrenejczyk pomaga nieść krzyż Panu Jezusowi. Kto ma dwie suknie, niech jedną da temu, który nie ma, a kto ma żywność, niech tak samo czyni. Gdy widzisz ludzi dobrej woli, czy próbujesz ich naśladować? Czy w lenistwie lub zatwardziałości serca pozostajesz niewzruszony? A może zdarza się, że widzisz jedynie własny niedostatek i zamykasz oczy na potrzeby bliźniego? Stacja szósta. Święta Weronika ociera twarz Panu Jezusowi. Wszystko, co uczyniliście jednemu z tych braci moich najmniejszych, mnieście uczynili. Czy widzisz Chrystusa w każdym? A może w ogóle się nad tym nie zastanawiasz? Czy twarz Boga dostrzegasz w bezdomnych i brudnych? Czy dostrzegasz ją w chorych fizycznie lub psychicznie? Czy dostrzegasz ją w ludziach, którzy nie są ci przychylni? Jesteśmy powołani do miłości, do służby drugiemu człowiekowi, bez względu na jego rasę, poglądy, status społeczny, czy nawet stan zdrowia. Bóg jest wszędzie. Rozejrzyj się wokół. On jest w każdym z nas. Stacja siódma. Jezus upada po raz drugi. Każdy bowiem, kto się wywyższa, będzie poniżony, a kto się uniża, będzie wywyższony. Zastanów się, ile razy, oglądając wiadomości, słuchając radia, obserwując otoczenie, pomyślałeś: Boże, dziękuję Ci, że nie jestem jak inni ludzie, zdziercy, oszuści, cudzołożnicy. Może bywasz nieskromny, raniąc przy tym innych. Jakim jesteś człowiekiem? Jeśli naprawdę jesteś lepszy w oczach Boga, to dlaczego nadal przykładasz młotek oraz gwoździe do krzyża Chrystusa? Stacja ósma. Pan Jezus pociesza płaczące nad nim niewiasty.
Córki jerozolimskie, nie płaczcie nade mną, płaczcie raczej nad sobą i nad waszymi dziećmi. Słyszałeś o młodych ludziach, którzy buntują się przeciw rodzinie oraz Bogu, którzy, idąc za laickimi naturami, wybierają życie w grzechu. Czy pamiętasz o nich w swojej modlitwie? A może już dawno temu skazałeś ich w myślach na zatracenie? Stacja dziewiąta. Jezus upada po raz trzeci. Zapewniam was, że w niebie jest większa radość z jednego zagubionego grzesznika, który się opamięta i wróci do Boga, niż w dziewięćdziesięciu dziewięciu prawych, którzy nie zbłądzili. Pomyśl o osobach, które nie wierzą w Boga, o tych, którzy z Niego szydzą i Go obrażają. Co częściej czujesz w swoim wnętrzu? Nienawiść do nich, czy jak Jezus, który nie zna złości, litujesz się nad ich losem i modlisz o uzdrowienie ich serc. Stacja dziesiąta. Pan Jezus z szat obnażony. My przecież sprawiedliwie odbieramy bowiem słuszną karę za nasze uczynki, ale On nic złego nie uczynił. Co robisz, gdy ktoś zwraca ci uwagę, gdy mówi, że robisz źle, niepoprawnie? Potrafisz z pokorą przyznać mu rację i rozpocząć poprawę? Obnażyć swoje złe strony, nieudolności? A może często tylko na pokaz mówisz, że się poprawisz, a w rzeczywistości nie robisz nic w tym kierunku? Czy zdajesz sobie wówczas sprawę z tego, że przez drugiego człowieka przemawia Chrystus? Stacja jedenasta. Pan Jezus przybity do krzyża. A jeden z żołnierzy włócznią przebił mu bok i natychmiast wypłynęła krew i woda. Czy dziękujesz Jezusowi za Jego ofiarę? Czy dziękujesz Mu za każdy dzień, który jest Ci dany? Czy dziękujesz Mu, że umiera za Twoje grzechy, abyś był wolny i czysty? Jak często Mu dziękujesz? Czy nie za rzadko o Nim myślisz? Może zdarza się, że problemy doczesne zasłaniają Ci Jego chwałę. Stacja dwunasta. Jezus umiera na krzyżu. Nikt nie ma większej miłości od tej, gdy ktoś życie swoje oddaje za przyjaciół swoich. Kim jest dla ciebie drugi człowiek? Czy czasem nie uważasz się za ważniejszego, mądrzejszego? Czy zdarza ci się go zaniedbać z powodu lenistwa? Czy przeszedłeś kiedyś beznamiętnie obok potrzebującego?
Ty, słaba istoto, nie zbawisz całego świata. Jednak twoja pycha może być czasem uśmiercona dla kogoś innego. Możesz umrzeć w swym lenistwie i pomóc bratu w potrzebie. Daj się zabić służąc, byś nie umarł na zawsze, gdy nadejdzie twój czas spotkania z Panem. Stacja trzynasta. Jezus zdjęty z krzyża. Panie, ratuj mnie! Jezus natychmiast wyciągnął rękę i chwycił go. Gdy przytrafia ci się wiele szczęścia, dziękujesz za nie Bogu? Czy często myślisz, że to twoja zasługa? Czy zdarza ci się wierzyć w fart, a nie Boga? A może zdarza ci się wierzyć w przypadki, a nie w Boże orędownictwo? Jezus umarł za ciebie. Pragnie twojego szczęścia jak nikt na świecie. Stacja czternasta. Jezus złożony do grobu. Ja jestem zmartwychwstaniem i życiem. Kto we mnie wierzy, choćby i umarł, żyć będzie. Jak często myślisz o zmarłych? Nie tylko o swoich, ale także o duszach czyśćcowych, które nie mogą już sobie w żaden sposób pomóc. Wspominasz o nich częściej niż w dzień zaduszny? Czy myślisz jedynie o sprawach doczesnych? Pomódl się za nich czasem, by mogli spotkać się z Bogiem w raju.